Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Jana. Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: Patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego.
Piękny dialog Jezusa z Natanaelem. Jak Jezus delikatnie i dyskretnie wskazuje na pewne przeżycie Natanaela. Nie wiemy, co to za przeżycie, jakie doświadczenie pod figowcem miało miejsce, ale na pewno było to coś bardzo osobistego dla Natanaela i wiadome tylko Bogu. Powróćmy w tym miejscu do swoich doświadczeń, które są wiadome tylko nam i Bogu, bardzo osobistych, w których wiedzieliśmy, że jest Bóg i działa. Dziękujmy za to, że Wszechmocny Pan, którego niebo ogarnąć nie może, spotyka się bezpośrednio z każdym z nas. On i ja. W tym spotkaniu w centrum jest zawsze Jezus, zapowiedziany Mesjasz. To w nim właśnie odkrył dziś Natanael, że jest Zbawicielem. Jezus, który łączy niebo z ziemią. Natanael to odkrył, bo znał Pisma Święte, które mówiły o aniołach, którzy będą usługiwać zapowiedzianemu Mesjaszowi. Do tego dzisiaj Jezus się odwołuje. I Natanael to zobaczył i zrozumiał. Dziękujmy więc dzisiaj także za aniołów, szczególnie za świętego Michała, Gabriela i Rafała. To oni są posyłani z nieba na ziemię, by stale każdemu z nas wskazywać właśnie na Jezusa i na Jego delikatne i dyskretne działanie w każdym z nas.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.